Kolejny odcinek, kolejne komentowanie, jak ludzie na tym świecie YouTube'owym sobie radzą z włoską kuchnią. Jak bardzo autentycznie ją robią, albo jak bardzo ją łamią. I tak po prostu krak, krak, krak. A dla osoby, która kiedykolwiek ugotuje coś poprawnie, to ta osoba dostanie tytuł włoskiej nonny. Dobra, dzisiejszy odcinek to jest lasagna dla widza i nie tylko. Taki jest tytuł filmu od Książulo. Disclaimer, jak zawsze. <laughs> To jest format komediowy, kultowy. Można z tego kult zrobić. Jesteśmy tutaj, żeby komentować fajnie, merytorycznie, śmiesznie, zabawnie, tak fajniuszo to, co się dzieje. Rozprzestrzeniamy miłość, nie chcemy hejtować nikogo, więc peace and love wszystkim.
Jedziemy na zakupy i będę dzisiaj robił tutaj lasagne. I ty ją spróbujesz? Też chętnie spróbuję.
O, to zobaczymy, co kupi.
Dawno nie robiłem lasagne, no.
Fajnie.
Grana padano, mozzarella dwa razy. Potrzebujemy seler naciowy, potrzebujemy marchewkę.
Składniki teraz podaję fajne.
Seler
Seler
No.
naciowy.
naciowy, marchewka, dobrze, dobrze.
Tak, dobrze, dobrze.
Boczku włoskiego raczej tu nie dostaniemy, więc kupię normalny, bo te paki są po 500 gramów pakowane. Nie potrzebujemy aż tyle chyba.
Potrzebujemy tyle. No. Wiesz, na taką jedną brytwannę zazwyczaj proporcja jest taka 2,105, czyli na przykład kilo wołowiny, 500 wieprzowiny, 250 pancetta, salsiccia. Jeżeli wyjątkowo nie możemy czegoś znaleźć, no to polski boczek jeszcze się nadaje, nie?
Dzisiaj będziemy przyrządzać lasagne. To będzie taka lasagna deluxe tak naprawdę.
Lux lasagna, czyli luksusowa, na bogato.
No dobra, co? Kroimy cebulę w kostkę oczywiście. Noże też są, jakie są wariaty, no wiecie, to po prostu ma być dobre. No ja tutaj nie będę jakoś równo ciął tej cebuli i nie będę się...
No to ma być dobre, więc trzeba pokroić dobrze cebulę, marchewkę, seler, żeby to była taka kosteczka mała, nieduża, bo inaczej potem te kawałki czuć i nie będą taką jedność razem ze sosem.
No i widzicie, musiałem kupić całą paczkę, a tak naprawdę potrzebne mi jest tylko tyle tego.
Trochę więcej by było potrzebne, bo chodzi o to, żeby dać ta sama ilość cebuli, ta sama ilość selera naczowego, ta sama ilość marchewki, żeby po prostu wyszły takie trzy takie same kubki.
Nie umiem kroić.
A, no dobrze, no powiedział, że nie umie kroić. Ale to nie jest jakiś science fiction pokrojenia, tak i tak, nie? No ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak zrobić super fajny przepis na lasagne, to tutaj znajdziecie link, który się wam pojawi.
W ogóle mamy indukcję, ja na co dzień obcuję z gazem i z ogniem, więc...
Indukcja się świetnie nadaje do długiego gotowania sosów, ponieważ możesz idealnie regulować moc. Ja często zostawiam po prostu indukcję tam włączoną na 10 godzin, że gotuje mi ten sosik ragu alla bolognese powolutku.
Stabilnie.
Nie śpieszymy się z tym boczkiem, dajemy na taką piątkę, szóstkę i powoli, najlepiej, żeby się wytopił, żeby był chrupiący.
Dobrze, dobrze. I potem na tym tłuszczu to możemy smażyć inne rzeczy. A wiemy, że tłuszcz jest nośnikiem smaku. Ładnie, ładnie to wygląda.
Koncentratu nie kupiliśmy.
To nie jest koncentrat tutaj? Nie wiem, wygląda jak koncentrat. W międzyczasie jak robi mięso, to na patelni to można posmażyć warzywa, żeby już powolutku się zmiększyły, oddały smak i tak dalej na tą oliwę.
Musimy zagotować wodę i rozcieńczyć to wedle tutaj tego, chociaż nigdy tego nie czytałem, daję mniej więcej
Nie rozumiem, po co bulion. Chyba do sosu chcę dodać? Też bulion w ogóle nie jest potrzebny. Dobra passata pomidorowa, woda, są warzywka.
pół słoiczka na litr bulionu. Myślę, że koło litr bulionu jest nam potrzebne. Zajmiemy się tym mięsem, bo to się robi najdłużej. Będziemy dodawać wina i później będziemy zalewać to bulionem, będziemy to mieszać, redukować. Boczek już wygląda całkiem dobrze. Troszeczkę tego.
Jezu, jakie duże te kawałki, zobacz.
Duże, no duże są.
No bo to duże chłopaki są, Jezu.
Ta, duże usta.
Ale to nie tak się robi, człowieku. Rozumiem, że ktoś nie potrafi dobrze kroić, ale pomimo tego, po prostu to zajmie 3 minuty więcej i masz taką różnicę, że Matko Boska.
No i to trzeba chwilę podsmażyć, zaraz będziemy dawać.
A, z boczkiem on to zrobił. Powinno to osobno być zrobione. Boczek się spali, jest za mało tłuszczu, żeby te warzywa się appassire, czyli ugotowały, podsmażyły i tak dalej.
W międzyczasie możemy zrobić bulion, czyli dajemy tutaj 3 łyżki na litr wrzącej wody, no to dam 3 łyżeczki na...
Bulion totalnie niepotrzebny. Pamiętajcie, włoska kuchnia to prosta kuchnia.
Wszystko ogólnie robicie na oko w kuchni, wiecie, to nie będzie podane co do grama, czego macie dodać, co macie zamieszać, co macie zrobić, co macie pokroić.
No to też racja, no wytrawne dania często się gotuje tak na oko, ale wiadomo, jakaś baza przepisu to jest ważna, żeby mieć, nie? Tutaj widzę, że totalnie szaleństwo się dzieje.
Wyobraźnia jest najważniejsza w kuchni. Dobra, normalnie bym tutaj dodał oliwę, bo widzę, że te warzywa już wsiąknęły cały tłuszcz z boczku, ale mamy tylko olej, oliwy już nie kupowałem, więc...
Wyobraźnia. O nie. I tak już mówił, a bo wydam, nie wiem, 200 zł, wydał 120, o, mogłeś kupić oliwę z oliwek, a nie jakikolwiek olej. Oliwa z oliwek ma aromaty, ma wartości, to, tamto, jest przepyszna. Nie da się to obronić. To jest tak samo jak, co to było, amatriciana wujka Paulo, że używał olej zamiast oliwy z oliwek. No nie, no do tych przepisów używasz oliwę z oliwek i koniec. Byli w dużym supermarkecie, to nie jest tak, że nie było, że nie dało się znaleźć. Tam są całe ściany w oliwie. Nie? Jeszcze trochę i zacznie drzewo rosnąć.
Teraz też jest czas na czosnek.
Oś.
Dosłownie minutę przysmażamy czosnek i wjeżdżamy z mięsem. Postanowiłem nie dawać całości, dam pół tego i pół tego. Myślę, że to i tak będzie świat i ludzie. Tyle wołowiny.
Więcej wołowiny, mniej wieprzowiny.
Czy tak, po prostu, nie? To jest takie, mam naprawdę tego dosyć, że nie chcę mi się. Daje mi taki vibe, że po prostu muszę, nie chcę. Mogę zrozumieć, że to jest takie Gen Z, takie jakieś, że jest też cool, ale nie przekazuje mi po prostu pasji jakiejkolwiek, żeby przygotować.
On pewnie nie ma pasji do gotowania.
No on chyba nie ma, to nie wygląda, jakby on miał pasję do gotowania.
Ale nie chodzi o pasję do gotowania, po prostu chęć do przygotowania czegoś dobrego. Bo gotujesz, zrobiłeś zakupy, spędziłeś czas w tym supermarkecie i potem masz wszystko wyjebane. I to mnie po prostu razi.
No i czekamy, podsmażamy chwilę mięso, później będziemy je przyprawiać, pieprz, sól, bazylia, czosnek granulowany, ewentualnie może
Już dodajesz świeży, no to jak już chcesz, to dodaj trochę więcej świeżego, a nie, że dodajesz granulowany, że po prostu jego aromat granulowany to jest sztuczny.
trochę słodkiej papryki, ja czasami daję. Później będziemy zalewać to winem, wino odparuje, damy
Jeszcze słodka papryka.
Teraz będzie to wino odparowywało, na końcu sobie je posolę, popieprzę i tak dalej, i tak dalej. Kupiłem jakieś najtańsze siki, szczerze mówiąc.
Kurwa. Najtańsze siki powiedział. Pamiętajcie, moi drodzy, składnik, który dodajecie podczas gotowania, to jest ten sam, który znajdziecie na talerzu. Jeżeli kupujesz najtańsze siki, to najtańsze siki dostaniesz na talerzu.
Wystarczy, w zupełności wystarczy. Teraz zwiększamy ogień i mieszamy, aż wino odparuje. Nie wiem, czy to był dobry wybór.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> To nie był dobry wybór. To zdecydowanie nie był dobry wybór, ale dobrze jest to, że czekałem, aż alkohol odparuje, bo potem jest trochę trudniej, żeby odparował. Trochę soli, spoko. To mięso źle wygląda ogólnie, bo ono jest szare, a powinno być takie, wiecie, leciutko zbrązowiałe, nie? Że nabrało koloru.
Dwie szczypty, bazylia.
A, bazylia suszona.
Oj, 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 tu się zaczynają schody, nie?
Jezu. Byli w supermarkecie? Bazylia jest dostępna cały rok. Kup świeżą bazylię, jeżeli już ją chcesz dodać. Ludzie się przyzwyczajają do smaku takiego sosu i wiesz, to smakuje jak te kupne po prostu, jak te kupne, bo tam są same suszone przyprawy dodane, takie co nie smakują świeżo.
No, no.
O Jezu, panie Marie!
Normalnie, no.
Czy ty widziałeś, ile tego czosnku jest?
Nie żałujemy tutaj nic. No i pieprzu też sporo.
Nie, nie żałujesz tego, no ale potem będziesz żałował smaku tego, na bank.
Koncentrat.
A mówił, że nie było koncentratu.
I dosłownie ujęcie później on leżał na stole.
Tak.
<laughs>
Dwoma łyżkami. A w zasadzie nie musimy tego mieszać, bo od razu damy trochę bulionu sobie. Tak 1/4 bulionu, zrobimy to na 4 razy.
Jest.
Dokładamy jeszcze jedną łyżkę koncentratu i dolewamy od razu bulionu.
Jezu Maria.
O Jezus, okropnie to.
Ale to nie jest w ogóle pomidorowe.
No w ogóle. Ale zobacz, gigantyczne kawałki warzywa, które w ogóle się nie amalgamare, się nie łączą, się nie...
No są oddzielną częścią po prostu warzywa.
Tak, to jest, dobrze powiedziałeś, oddzielna część.
No.
Pomidorów w ogóle nie ma. Zero. Nie ma tej pasaty, nie ma tej sosistość. Nie soczystość, sosistość.
Po jakichś 40 minutach nasze mięso wygląda tak, jakby większość bulionu.
Jak żygi wygląda. Zobacz, oni spędzili tam już ponad półtorej godziny na czekanie na ten sos, a mogli spędzić te 3 minuty więcej, żeby ukroić dobrze warzywa.
No i teraz dolewamy znowu bulionu, znowu mieszamy pół godziny 40 minut. Zostawimy sobie tyle bulionu, jakby zrobimy to na dwa razy.
Jezu, wiem, jak to wygląda, jak pasza dla konia.
Teraz znowu mieszamy.
Serio?
Jak pasza dla konia.
Tak, i jeszcze moja koleżanka też zawsze jak robi paszę dla koni, to tak podlewa tym. Tak jak on podlewa bulionem, to ona podlewa to wodą gorącą i ta pasza...
Żeby konie mogły to łatwiej jeść.
Tak, i ta pasza robi to samo, co ten sos. Strasznie nieapetycznie to wygląda.
Okropnie to wygląda.
Wygląda jak pasza.
No. Jak kupsko. Ten sos wygląda jak kupsko.
Sosik wygląda mniej więcej tak, minęło jakieś półtorej godziny.
Wiesz, chodzi o to, że w momencie, kiedy dodajesz tą passatę pomidorową, którą tu nie ma, plus tą ilość wody, to gotujesz, no to to mięso też oddaje smak temu płynu, nabiera ten smak tego płynu, wszystko się staje taką jednością. A tutaj, wiesz, dolewasz, dodajesz to, po pół godziny wracasz, dolewasz, dodajesz to, pomieszasz. To jest taka bumelajza z tego zrobiona, że nie ma ręce i nogi.
Co? Bumę co?
Bumelajza.
To po włosku.
Nie, to jest po polsku. Nie, moja ciotka to z Łodzi mówiła. Może to jest jakieś łódzkie.
A na co określenie to jest?
Takie popaprane czegoś, nie? Taka bumelajza. I to, że on jest cały czas znudzony, to po prostu mnie to znudza. Takie...
No ja to już zasypiam tu człowieku.
No, mi też się to źle ogląda.
No.
Ale jego filmy są takie, że ja się skipuję cały czas.
A, beszamel.
Jak masło się rozpuści, dajemy zaraz trochę mąki i później wlewamy mleko, mieszamy, na koniec doprawiamy gałką muszkatałową.
W teorii dobrze.
Jak masło macie rozpuszczone i widzicie, że się zaczyna smażyć, bądź gotować, bądź coś tam, dajemy mąkę.
No. Mąkę, bardzo dobrze. I teraz smażymy.
Szczerze nie mam totalnie pojęcia ile, daję tyle i po prostu mieszam. Za mało, jeszcze trochę.
Jest dobrze, teraz musi to wysmażyć, żeby nabrało koloru, bo w tym momencie właśnie mąka się smaży. I ona też wydziela taki posmak orzechowy. Będzie gotowy w momencie, kiedy masło razem z mąką będą prawie się odklejać od spodu, że tak jak mieszasz, no to zostaje taka czysta smuga.
No i to już jest taki moment, że więcej mąki nie dajemy.
Ale tu ten brzeg, tutaj to.
Oj, dobra, nie czepiaj się.
Teraz dajemy mleko.
Tak mówimy?
Tutaj działamy szybko, bo się mogą różne złe rzeczy stać, jeśli zamulimy.
Co?
Dajemy mleko.
No.
Cały czas mieszamy. Dodajemy mąkę.
Aha. Co? Nie!
Mąkę raz się da. Na początku z masłem, potem już ją nie dodajecie, bo inaczej ona już nie jest podsmażona, ta mąka, już nie jest wymieszana z tym masłem. Ascolta da me, czyli słuchajcie mnie. Proporcje klasyczne, 50 gramów masła, 50 mąki, 500 mleka. Dodajesz masło, rozpuszczasz, dodajesz całą mąkę, mieszasz i smażysz, aż nabierze kolor i się będzie odklejała. Dolewasz całe mleko i trzepaczką cały czas mieszasz na średnim ogniu, aż będzie po prostu taki gładki kremik. Wtedy sól, pieprz, gałka muszkatołowa, koniec.
Dodajemy mąkę.
Nie ma więcej ananasa.
Dodajemy mąkę.
Gdzie są inne ananasy?
Dodajemy mąkę, dodajemy mleko i mieszamy, mieszamy, cały czas mieszamy, spokojnie.
Jezu! Tak sobie utrudniasz życie i z sosem, i z beszamelem, że cały czas kurwa dolewa, miesza, czeka. Beszamel, trochę mąki, trochę mleka, gotuje, miesza.
O, ja się tak czuję, jak ty coś gotujesz, ja to kręcę. Ja już nawet nie zwracam uwagi na co tam robisz, tylko widzę, że mieszasz ciągle gotujesz.
Tutaj to jest ten moment. Mamma mia, bo naprawdę mamma mia.
Mamy sos a la ragu, książulo a la ragu, czyli
Daj dużego ananasa jednego.
Nie rzucaj we mnie znowu.
<laughs> Ja też nie chcę.
wkładamy lasagne. Niestety nasze naczynie nie jest kwadratowe, więc będziemy musieli łamać makaron, żeby jakoś po prostu się do tego dopasować. Na sam spód
Dobra, to nie jest turbobłędne, bo czasem rzeczywiście płatek się nie mieści idealnie do brytwanki, więc wtedy nożem dekapitujesz go, żeby go tak idealnie pokroić.
leci beszamel. Nie żałujemy tego.
To jest dobrze. Dobrze, dobrze.
To się musi
Beszamel, trochę sosiku się da na spodzie po to, żeby płatki makaronowe się nie przykleiły.
tuszyć. Wjeżdża makaronik, ja go połamię, wiecie co? On i tak się złączy, jak będzie w piecu.
Ja no nie, no. On dosłownie go połamał w kawałkach, w takie płatki. Weszedłby ten płatek do środka.
No właśnie.
No zobacz. No przecież wchodzi płatek, po co ty...
<laughs> Na luzie.
On to tak...
No zobacz, ma taki płatek, taka brytwanka, taki płatek, taka brytwanka.
Ragu a la książulo.
No, księżu, źle to ci to wyszło.
Jakby teraz, dobrze to robisz, że na płaty makaronowe teraz ten sos jakby?
Jak już masz podstawę z beszamelem i troszeczkę sosikiem, którego nie dodał pod spodem, to płatek, beszamel, sos, ser, płatek, beszamel, sos, ser, A ostatnia warstwa musi być najbardziej bogata sosu i beszamelu, żeby się makaron nie przypalił.
Delikatnie, delikatnie. Dobra, wjeżdża teraz mozzarella.
Beszamelu w ogóle nie dodał. Beszamel to jest, nie wiem, 30% dania lasagne. On dodaje tyle fajnego tłuszczyku.
No i też chyba najbardziej dzięki beszamelowi ten makaron się zrobi? No bo on...
Dzięki sosowi, który w jego przypadku nie jest sosem, więc u niego...
No. No właśnie, dlatego ten beszamel tylko pozostaje, nie?
Dokładnie tak. Ten sos powinien być bardziej sosowy i wtedy rzeczywiście ten sos ugotuje ci makaron.
No jedziemy znowu z makaronem. Nie wiem, czy to wyjdzie tak, jak łamię ten makaron.
Ja pitole.
Dlaczego ma nie wyjść?
Jesus! Te płatki wchodzą tam do środka, wchodzą, mieszczą się, a jeżeli się nie mieszczą jeden obok drugiego, to się kładzie jeden nad drugi tak leciutko. Beszamel jest, sosik, nie sosik jest, ser jest. Teraz dobrze zrobił, wcześniej źle. Wcześniej zapomniał. No i co? Jest.
To co on to makaron dał na górę?
Dobra.
Na sam górę? Jako ostatnia warstwa, żeby się przypaliło po prostu.
Jeśli chodzi o ostatnią warstwę, jest to tylko beszamel i grana padano, no już w naszym wypadku pomieszany z mozzarellą.
I sos. I sos.
Chodzi o to, że najpierw wstawimy to do pieca przykryte folią. Chwilę przed wyjęciem zdejmę folię, żeby się zrobiła taka chrupiąca skórka na górze właśnie z grana padano.
Lasagne, czy się przykrywa folią, czy nie. Przykrywa się, jeżeli robicie taką wysoką lasagne. To wtedy ma to sens. Jeżeli robicie w takie klasyczne brytwanki takie, to nie ma sensu przykryć. Zwłaszcza, że najfajniejsza rzecz w lasagne to jest kiedy się robi ta skorupka na zewnątrz, ta z góry, że ona jest taka serowa, sosowa, chrupiąca, ale nie przyjarana.
Pół godzinki, później odsłaniamy na jakieś 5 minut. Voila. Jak wyjmiemy, to musi tak z 5 minut jeszcze.
Co to znaczy muala?
No to jakieś jego powiedzonko jest mola, nie?
Takiego powiedzenia takie.
No.
To nie jest muala, to jest bumelajza.
Czas zdjąć folię z góry. Mamy mały problem. Dobra, dosłownie jeszcze 5 minutek z odsłoniętą folią. Wykładam ją na blat. Ona sobie leży 7 minutek, mniej więcej odpoczywa.
Nie wiem, mnie to... Tak mnie to zmęczył ten odcinek. Rozumiem, że to jest jego sposób, ale...
Ja już coś wiem.
Za mało soli, za mało sosu.
<laughs> Nie wierzę, że robią film, w którym gotują.
Panie i panowie, <laughs> dotarliśmy do końca odcinka. <laughs> Ja potem to, ja już nie wiem, co mam skomentować.
Ale mi to humor poprawił.
<laughs>
To był taki plot twist, którego się naprawdę nikt nie spodziewał.
To może dobrze, że tego nie wymontowali. Zobacz, jak się uśmiałaś. <laughs>
Na maksa to mnie zniesmakowało. O matko, okropnie to
Nie wygląda to dobrze.
Okropnie.
wygląda.
Ble.
Sucho wygląda.
Jezu.
Ultra sucho.
Ultra.
Wygląda jak mac and cheese. <laughs>
No, ultra sucho. Jakieś tu mięso obrzydliwo szare. Nie ma w ogóle żadnych kolorów włoskich produktów.
Powiem szczerze, że ja naprawdę wierzyłem do połowy tego filmu, że to będzie dobry przepis.
Ja też.
Też.
Bo z taką pewnością kupował całkiem dobre składniki, że byłem taki, że no dobra, to ogarnie, pewnie wyczytał jakiś turbowłoski przepis w internecie i robi według niego, nie?
No. Mhm. No. Potem wiesz, każdy krok kolejny był coraz bardziej rozwalenie tego przepisu.
<laughs> A potem Wojek puścił bąka. <laughs>
Bąka.
I koniec.
Ja już coś wiem.
O, to nie wygląda dobrze, człowieku.
Mam nadzieję, że również i wy, i oglądając ten film zaczęliście robić lasagne.
I po twarzy, i po wyglądzie dania. Moi drodzy, nie róbcie tej lasagne nigdy w życiu. To jest po prostu klęska włoskiej kuchni, włoskiego przygotowania takiego dania.
Trochę bardziej mokra.
Powinna być.
Trochę więcej wilgotności powinno być.
Beszamelu, zawsze jest za mało beszamelu. No,
Za mało wszystkiego, za mało pasaty nie ma. Jest suche jak serce twojej byłej. Albo serce twojego byłego.
Jest naprawdę super. Niestety w całości brakuje trochę takiej wilgoci. Troszkę więcej.
On tak stara się bardzo zgrabnie wybronić kolegę.
No, on się naprawdę stara uratować tą sytuację, nie?
No bo koledzy, no, koledzy.
Jest to danie włoskie, tak?
To nie jest danie włoskie, to jest danie <laughs> nie wiem z jakiej kuchni. Jakiejś waszej kuchni wymyślonej. To nie jest danie włoskie, no.
Lampka czerwonego wina i mamy wszystko.
Tutaj by się nawet wino nie uratowało, bo wino też było takie
Pasowałoby. <laughs>
<laughs> Na ten sam poziom dania.
no także słaba, sucha, niewilgotna i tak dalej. Ogólnie nie polecam, nawet wam nie daję chyba przepisu <laughs> do opisu.
Po co ten film?
No właśnie to samo pomyślałem. Straciliśmy pół godziny naszego życia, więcej, bo tu jeszcze stopujemy, komentujemy, dla przepisu, którego potem ty na koniec go nie polecasz. Mógłby dać disclaimer. Przepis mi nie wyszedł, sorry, wyszło tak, to ma charakter przehumorystyczny, zabawny, to jest tylko vlogik, a nie coś innego. A nie autorski super przepis włoski.
Szczerze, jest tak sucha, widzowie, że dolałbym keczupu do niej. Bez kitu, coś tu poszło.
No to jest podsumowanie tego odcinka, podsumowanie przepisu Książula, że dodałby keczupu do tego, tak jakby to był po prostu jakiś keps.
Ja mam tak na obronę tego, to, że filmy Książula się nie ogląda, żeby się dowiedzieć czegoś, tylko się ogląda właśnie może dla jaj.
Dobra. Entertainment.
Tak w tle czasami, no.
Entertainment, no. W tle trochę. Dobrze, że powiedział na końcu szczerze, że to nie jest dobre, bo dzięki temu ludzie wiedzą, jak tego nie robić. Zazwyczaj ludzie, którzy gotują, mówią, że to jest właśnie włoskie i super ten i robią coś źle. A on tutaj powiedział, że mu nie wyszło, że jest suche i ten. Plusik za to.
Dobrze. Dotarliśmy do końca tego odcinka. Niestety pan Książulo nie dostanie tytułu włoskiej babci.
Do tego no, nieco lepsze danie trzeba zrobić. Zaczęło się dobrze, skończyło się dramatycznie, tak jakby to była jakaś masakra włoskich babć. To wideo pod spodem, które wam się teraz pojawi, to na pewno ci się spodoba, bo dotarło się tutaj do końca, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Hello! Boom!